Dziś w programie Bądź piękna w każdym wieku, czyli nowe metody walki z objawami starzenia się skóry oraz geriatria, czyli jak dbać o zdrowie po 60. W walce o dobry wygląd, zdrową cerę i zgrabną sylwetkę wspiera nas zaawansowana technologia. Przyspiesza regenerację skóry i pomaga uzyskać oczekiwane efekty.
Nowością w dermatologii zabiegowej jest laser pikosekundowy, którego impuls jest bardzo króciutki i w związku z tym pacjenci nie odczuwają bólu, więc jest to jeden z ulubionych zabiegów pacjentów. Poza tym przynosi doskonałe efekty w usuwaniu rumienia naczyniowego, w usuwaniu przebarwień, w regeneracji skóry, w usuwaniu drobnych zmarszczek, takim resurfacingu. Można także wykonać nim peeling węglowy, a czasami usuwanie tatuażów różnych kolorów, wszystkich kolorów właściwie i usuwanie makijażu permanentnego. Usuwanie makijażu permanentnego jest to proces, nie przebiega to w czasie jednego zabiegu, się to nie dzieje od razu, tylko ze względu na to, że w barwniku są używane różne kolory, trzeba kilka razy ten zabieg wykonać. Najpierw usunąć jeden kolor, potem po kilku tygodniach usunąć drugi kolor i kolejne. Zabieg sam w sobie nie jest bolesny, natomiast po zabiegu rzeczywiście występuje obrzęk przez kilka dni i to pacjentki zawsze uprzedzamy, że ponieważ to są duże parametry zabiegowe i tylko ból jest ograniczony tą krótką falą, ale te efekty takie obrzęku, powstawania strupków, one będą normalnie występować. Będziemy wykonywać zabieg usuwania rumienia naczyniowego. Pacjentka jest przygotowana i zabieg na szczęście jest całkowicie bezbolesny. Jest to laser neodymowo-jagowy i posiada kilka długości fali. W tej chwili pracujemy falą 532 nanometry, która ma powinowactwo do drobnych naczyń, ale również ma ona powinowactwo do wszystkich zmian na skórze, które mają kolor taki właśnie brązowawy, taki podobny właśnie do tych naczyń, które widzimy na powierzchni. Drugą długością fali to jest fala 755, która jest używana właśnie do regeneracji skóry, do jej odbudowy. Wszystko się dzieje wewnątrz, na powierzchni nie ma śladów, jest to laser nieablacyjny.
Dzięki temu wygląda się od razu dobrze, a wszystko, cały mechanizm odtwórczy wytwarzania kolagenu, regeneracji skóry odbywa się w środku. Ta głowica również ona jest wykorzystywana do usuwania takich fioletowawych, czerwonawych tatuaży. I mamy jeszcze głowicę 1064 nanometry, która służy właśnie do usuwania ciemnych przebarwień i ciemnych, czarnych, granatowych tatuaży.
Kriolipoliza Cooltech to zabieg na ciało polegający na zamrażaniu tkanki tłuszczowej. Jest to najnowszy sposób na pozbycie się zbędnych centymetrów bez konieczności operacji. Zabieg nie wymaga rekonwalescencji i pozwala na szybki powrót do codziennych zajęć. Procedura zabiegowa polega na przyłożeniu specjalnej głowicy chłodzącej do ciała i pozostawieniu jej na 70 minut w temperaturze -8 stopni Celsjusza. Bezpieczeństwo zapewnia membrana przeciwodmrożeniowa, która chroni skórę przed uszkodzeniem. W zależności od obszaru zabiegowego dostosowujemy wielkość i kształt głowicy. Możemy wykonywać zabiegi w obszarze podbródka, ramion, brzucha, wnętrza ud i kolan. Pierwsze pozytywne efekty zobaczymy między drugim a 12 tygodniem po zabiegu. Kriolipoliza zmniejsza objętość tkanki tłuszczowej o około 30%. Fala HIFU wykorzystywana jest do redukcji tkanki tłuszczowej.
Fala HIFU jest to fala ultradźwiękowa, która jest absorbowana przez skórę. Powoduje to efekt termiczny, a także wywołuje wzrost ciśnienia w komórkach i wzrost pęcherzyków w skórze. Wskazaniami do zabiegu jest lifting twarzy, szyi i dekoltu, poprawa elastyczności skóry, ujędrnienie i redukcja zmarszczek. Falę HIFU możemy zastosować także na ciało. Powoduje to redukcję tkanki tłuszczowej, a także ujędrnienie skóry. Fala HIFU ma wiele zalet. Przede wszystkim zabiegi możemy wykonywać przez cały rok. Są to zabiegi nieinwazyjne. Efekty są dosyć szybko. Już po pierwszym zabiegu widać bardzo dobry rezultat. Możemy ten efekt utrwalić kolejnym zabiegiem. I tak naprawdę możemy ujędrnić każdą część ciała.
Polskie społeczeństwo starzeje się gwałtownie. Nauką, która całościowo zajmuje się starszym człowiekiem, jest geriatria.
Do lekarza geriatry powinien zgłosić się pacjent, który przekroczył 60. rok życia, bierze wiele leków i powinien być oceniony, czy nie ma żadnych interakcji między tymi lekami i jak ten pacjent jest sprawny. Jeśli pacjent 60-letni jest sprawny. Natomiast jeśli jest osoba, która w ogóle nie przyjmuje leków i kończy 70. rok życia, to też powinna zgłosić się do lekarza geriatry, ponieważ do tej pory, nie badając się, nie chodząc do lekarza, nie było szansy, żeby ktokolwiek zwrócił uwagę na problemy u pacjenta, tak? Czyli może być postępujący proces, którego jeszcze nikt nie wychwycił.
W życiu każdego człowieka przychodzi taki moment, kiedy musi zadbać o swoje zdrowie. I to nie chodzi o wyczyn sportowy, tylko po prostu o taką zwykłą podtrzymanie kondycji człowieka, który już nie musi zbyt dużo pracować.
Wszyscy seniorzy powinni mieć na uwadze taki priorytet, że jakość życia w wieku starszym jest tymże priorytetem. Trzeba zadbać o sposób odżywiania, czyli ma być 5 posiłków dziennie i posiłki pełnowartościowe. Nie jemy słodyczy. Jeśli mamy jakieś błędy dietetyczne w postaci jedzenia słodyczy, anulujemy je. Pijemy 2 litry wody na dobę. Ruszamy się. To powinien być spacer co najmniej 30 minut dziennie i może być to gimnastyka naprzemiennie. Senior powinien też pamiętać o tym, że kontakty społeczne, aktywność umysłowa jest bardzo ważna, więc to też podtrzymujemy. Powinien się zgłosić do lekarza, takim właśnie lekarzem, który całościowo spojrzy, jest geriatra, po to, żeby wykonać raz na jakiś czas badania. Powinny być badania laboratoryjne, powinna być ocena miażdżycy, czyli przepływy przez tętnice dogłowowe albo przez tętnice kończyn dolnych, w zależności od problemów u pacjenta. Konsultacja kardiologiczna z USG serca, szczególnie u osób chorujących na nadciśnienie, cukrzycę czy po zawale serca z chorobą niedokrwienną. Powinno być zrobione USG brzucha, jak również USG tarczycy, ze względu na to, że choroby nowotworowe w starszym wieku częściej się zdarzają niż w młodszym wieku. Taki pacjent powinien też móc korzystać z badań w kierunku otępienia. Chodzi mi o takie proste przesiewowe badania pamięci. Jeśli w tych badaniach pacjent nie wychodzi na 100%, to wtedy kontakt z lekarzem geriatrą i dalsza diagnostyka, bo mamy potem badania neuropsychologiczne w kierunku właśnie otępienia. Taki pacjent w starszym wieku powinien również ze względu na jakieś problemy z układem ruchu odwiedzać rehabilitację po to, żeby ta sprawność była utrzymana. I Mając na uwadze całą tą diagnostykę, wtedy lekarz geriatra sprawdza, gdzie są prawidłowości, gdzie mamy nieprawidłowości i wtedy zaczynamy leczenie. Lekarz geriatra również wysyła pacjenta na badania słuchu, ze względu na to, że słuch też nam się starzeje i mogą być problemy ze słuchem i wtedy pacjent po takim badaniu wymagałby noszenia aparatu słuchowego. I to jest wtedy prawidłowe funkcjonowanie naszego narządu zmysłu. Natomiast drugim lekarzem, do którego powinno się wysłać pacjenta starszego, jest okulista, bo problemy ze wzrokiem pod hasłem gorzej widzę nie oznaczają tylko zaćmy. To okulista powinien stwierdzić, jaki jest problem u pacjenta. I następny jeszcze element to stomatolog. Nie bójmy się stomatologa, to jest lekarz, który też pomaga pacjentowi. Uzębienie jest bardzo ważne. Tu się zaczyna pierwszy etap naszego trawienia. Jeśli dobrze będzie pogryziony pokarm, to będzie lepiej strawiony. Przy braku zębów mamy z tym problemy. Stąd do stomatologa też zachęcam. Pacjenci powinni wybierać lekarza geriatrę jako swojego lekarza zajmującego się nim w wieku starszym, ponieważ tylko lekarz geriatra ma takie całościowe spojrzenie na pacjenta. Czyli można powiedzieć, że jest jednocześnie specjalistą w każdej dziedzinie, ponieważ jeśli ktoś choruje na nadciśnienie, to geriatra potrafi leczyć to nadciśnienie, potrafi leczyć chorobę niedokrwienną serca, cukrzycę, potrafi również leczyć otępienia, potrafi zajmować się pacjentami neurologicznymi, ale zbiera wszystkie te informacje. Żaden specjalista nie podchodzi całościowo, nie analizuje leków, które pacjent bierze i nie eliminuje tych, które są niepotrzebne.
Zwykle pacjenci sami nie zauważają, że coś się z nimi dzieje. To rodzina zauważa. Pierwsze objawy, no można powiedzieć postępującego od jakiegoś czasu otępienia. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na wszelkie zmiany zachowania. Nie mówię tutaj tylko o sferze takiej oczywistych zaburzeń funkcji poznawczych typu zaburzenia pamięci, które mogą się objawiać na przykład powtarzaniem cały czas tych samych pytań, zapominaniem o umówionych spotkaniach, gubieniem przedmiotów, ale takich zaburzeniach zachowania, które manifestują inne typy otępienia niż otępienie na przykład w przebiegu choroby Alzheimera. Na przykład jakieś rytualne mycie rąk, klaskanie, chodzenie, powtarzanie cały czas tych samych fraz, śpiewanie piosenek, brak dbałości o higienę, brak empatii, takiej uczuciowości wyższej. To wszystko jest to, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Oprócz tego, co może zaniepokoić rodziny, osłabienie sprawności funkcji językowych. Gubienie słów to jest taki najprostszy przykład. Natomiast objawem postępującej choroby takiej neurodegeneracyjnej mogą być zniekształcenia słów, błędy gramatyczne w wypowiedziach, Takie objawy, które mogłyby świadczyć o tym, że pacjent, właściwie człowiek dotknięty chorobą, zapomina wiedzę, ucieka mu wiedza o świecie, czyli na przykład zastanawia się, jakim był Piłsudski, a do czego służy szczoteczka do zębów. To, co powinno niepokoić rodziny, to są takie zmiany, które świadczyłyby o tym, że człowiek nie rozpoznaje przedmiotów, ma problemy z odczytywaniem tarczy zegara, przestaje pisać prawidłowo, w piśmie pojawiają się zniekształcenia, nie potrafi czytać, nie rozumie tego, co czyta, nie potrafi czytać głośno. Trudności w orientacji w przestrzeni. Nie mówimy tutaj o orientacji w nowym miejscu, ale orientacji w przestrzeni w takich znanych miejscach, gubienie się podczas podróży, na przykład do centrum Wrocławia, osoby, która w tym centrum przez całe życie mieszka.
Jak chodziłam do dietetyka, korzystałam z wszystkich przepisów, bo przy tym dostawałam przepisy do domu, starałam się je stosować. Oczywiście były efekty, po pewnym czasie znowu zmieniłam. Kilkakrotnie byłam u dietetyków. A poza tym to oprócz tego ja z natury nie mam nałogów, to znaczy alkohol, papierosy, te rzeczy to odpadają i lubię bardzo zdrową żywność, to znaczy warzywa, owoce, gotowane rzeczy, niesmażone i to mi odpowiada, ostre przyprawy też nie. Także że tutaj jest wielki plus. No a staram się robić badania też kontrolne u specjalistów, bywać okresowo, żeby sprawdzić swój stan zdrowia, żeby nie być ciężarem dla rodziny, ponieważ człowiek sprawny w każdym wieku to jest największa wartość chyba. Nie tam dom opieki i tak dalej, to już jest skrajność taka. Natomiast jak człowiek sam może zadbać o siebie, gotować to, co się lubi, pójść na spacer, czy spotkać się ze znajomymi, czy pojechać sobie na wczasy, no to jest, no teraz to już z rodziną jeżdżę. Ale w każdym razie bardzo sobie to cenię.